Ej, czemu nie ma więcej? Muszę się zalogować, żeby było o wy kurwy jebane. Żeby wasza matka była dziwacką szmatą i żeby dawała dupy kurwa jak Angel. Hola seniorita.
Powiem ci tak, ja wolę już zrobić cosplay postaci, która jest kurwa gwiazdą porno, nie?
No ja zrobię tak z No, stary wrócił. Czekaj tak chwilę, idę się napisać w pokoju.
Don't do it to me. I beg you. No.
A tam jaka propozycja?
Bliad dawaj! A, suk.
<laughs> Chcesz wiedzieć, jak nazwałam świat?
No.
Dzisiaj karty tarota.
Słoneczkowa! Cicho teraz, ja mówię!
<laughs>
Kurwa. Rucham ci starego, rucham ci starego.
Co?
No.
<laughs> Musisz szybciej tam, bo Tomczyk zaraz zniesie chyba.
Eee.
Co ty kur...
Co?
Tam czy... Ja chcę ciebie słyszeć, a nie jakiegoś randoma, który śpiewa.
Tomczyk, ty zacznij śpiewać po prostu może, o.
O.
Wzięła baba mak, nie wiedziała jak. Stary chuj wiedział, ale nie powiedział, baba jebnęła w znak.
Siłkiem twojej... O, indoor!
Nie wiem, żaby mnie chcą dotykać.
Znalazłem... Kurde, Tomczyk, twoja rodzina! Jak ty mnie na 5 kilometrów walłeś? To jest nielegalne.
Oni tak lubią.
Jak mnie goni! Ty mnie goni!
Nie, czekaj, czekaj. Trzy świnie walą jednego konia.
Eee! <laughs>
6!
Co?
4.
A możesz nie przerywać?
Nie, nie, 2 czy 4, przepraszam.
Co?
<laughs> Jeden obok drugiego.
Co ty gadasz?
No.
Gdzie wy jesteście?
Mam chochle.
Jak wy tam się dostaliście? Dziurą przelecieliście.
<laughs>
Stop it. Get some help.
Ale tutaj on jest jeszcze dzieckiem, on jest nieświadomy wszystkiego.
Ja w sumie trochę też.
Ty też.
To Tomczyk nie wiadomo. Tomczyk jest znakiem zapytania.
O, chyba umrę z głodu. Zajebiście.
Znaczy, jak to umrzesz z głodu?
Czy... Jezus Maria, dwa mi skaczą i mi z tym dziwnie.
O... <laughs>
Do dziury.
Co?
No nie mogłem postawić nagle tego ogniska, halo.
No gdzie ty mu to robisz?
Bo ja garnek znalazłam.
Jak ty mnie sięgnąłeś? Oni mają jakieś wysokie języki.
What?
Obspermiłem drzewo?
<laughs> Co ty?
Właśnie pan.
Z cieniem jakimś, no.
<laughs> Jaka crazy frog?
Bo ja znalazłam panów Uga Buga. Kamyczki wzięłam i złoto. Manchester twój jest przy mnie.
No właśnie, widzę, że nie idzie. Czemu mnie okradasz?
<laughs> Nie wiem, czy miałam na start. Ja chyba ostatnim razem nie otworzyłam jakiegoś prezentu.
Nie!
Coś tu zrobił.
No ty zjebie!
Seba?
No ja pierdolę.
Co się stało?
No wykopał dziurę królikowi.
Good job.
Bądź prezentem, o jakim śniłem. Ja pierdolę. Rękawice hutnicze. O Jezus!
Kurwa, to nie fair. To jest kurwa nie fair.
<laughs> A ja mogłem sobie... O, to chcę sobie otworzyć. O! Jest tak... Co? Co? O ci chodzi? Dupy sobie wpiąć nie możesz, no wepnij to!
Miałbyś wpinać. Wszystko jasne. Wydało się.
Czemu nie chcesz wpiąć?
O Jezus.
No sobie.
Ale drzewo.
A, bo to... Aha. O, naładowało się, teraz mogę biegać.
Ty jesteś Abigail, czyś koleżanka powiesz na jakieś czymś rimsi bra.
<laughs>
A.
Zaraz pierdolę tą siekierą.
Małą dziewczynkę chcesz dusić?
Wziąć?
Tomczyk do mnie.
Idź do domu, Domczyk. <laughs>
Dobrze, mamo. Biegnę.
12 seconds later.
A trzeba go zabić?
No tak.
Okej.
Z jego jest dosyć mało jedzenia mimo wszystko.
No jak mało, dużo. Ale nie pochodnią. Nie ty, no ty kurwa!
Ty co jest? Co to jest za pispoch? Czemu jest drugi dół jakiś? Co jest?
Jeszcze jak?
No czy ty możesz zająć się swoim życiem? Dziękuję. Beret sosnowego pioniera? Chcę to podnieść. <laughs>
Co?
Nie! O Jezus! O Jezus!
Seba?
Eee!
Seba nam się rozpuszcza.
Czemu?
Boże!
Bo pada.
Daj mi kwiaty!
Nie mam.
Ja mam, ja...
Jebany! Ile?
Chuj, 31.
No ci to...
Daj, szybko daj!
A ty tak nie zbieraj tych kwiatków, bo one się nie respią z powrotem.
Gdzie jest mój Chester? Otwórz się! Nie mam trawy! Pierdolę!
Też mam.
Szybko! Szybko! O Jezus! No załóż ten parasol!
Wrzuciłeś
Jezus!
Do łapy to bierz.
go.
Nie widzę go! Zgubiłem parasol!
Na Chesterze jest.
No bo jak pada
Tutaj.
Aha!
deszcz i Seba tak łazi, to go bije po pewnym czasie.
O! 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 Parasol! O!